Że się ale ze ski jumpa. Dużo się działo w świecie skokowym. O, siemanko, czarny ekran, dobra, nieważne. Dużo się działo w świecie skokowym. Co się działo? Jak to co? Wiadomo, że działo się tak, że Dawid Kubacki wygrał turniej czterech skoczni. Dawid Kubacki jest już chyba czwarty w tabeli generalnej. Ryoyu Kobayashi stracił formę. Kamil Stoch wraca na dobre drogi. Z Piotrkiem Żyłą w ogóle bardzo dobry okres dla Polaków ostatnimi czasy. Piotrek Żyła za niedługo wejdzie do czołowej dziesiątki. Dużo się działo. Przepraszam, że się zapomniałem, ale niestety między odcinkami no coś mi korciło, bo też nie będę, wiem, dużą przerwę miałem ze ski jumpem, to też nie będę tak robił, że ciągle, bo nie, więc zagrałem sobie trzy konkursy poza odcinkiem, przepraszam, ale że mnie nie zabijecie, a teraz po prostu, no nic się praktycznie nie zmieniło, wygrałem jeden konkurs, ale no przepraszam, no nie będę tak olewał tę grę, bo mi się gra znudziła, będę grał pomiędzy odcinkiem, tak? Sorry za lekkie lagi, ale zaraz powinno się wszystko ogarnąć. Tak czy siak, gram teraz skaczemy teraz malutkie skocznie, w ogóle jest jakiś Alpen Cup, no tu strasznie dużo cupów, więc taki problem. I cóż, malutka skocznia K60, więc no tutaj trzeba, jak się nie trafisz dobrze w próg, umierasz, tak? Tu jest bardzo, chyba wyjście z progu jest najważniejsze, właśnie na tych najmniejszych skoczniach, chociaż teraz widzę, że niższe po prostu. Bardzo mi się przyjemnie skacze na takim małym skoczniach. 84 metry i 84 cm, 94 cm, więc bardzo dobra odległość. No i cóż, Schroninger nadal robi furorę. Nic się praktycznie nie zmieniło od ostatniego odcinka. Może zmieniło się troszeczkę data, gdyż ten ostatni odcinek nagrywałem chyba jeszcze w 2019, tak mi się wydaje. Ciągnij, ciągnij i mamy zwycięstwo, tak jest. Przewaga z pierwszej serii, nie ukrywam, mnie bardzo uratowała, bo gdyby nie przewaga z pierwszej serii, kompletnie by to przegrał. Ale uratowała mnie technika lotu, bo wyjście z progu było słabe. Tak czy siak wygrywamy ten konkurs. A dałem małym w Alpen Cup jesteśmy w miejscu pierwszym, w Pucharze Świata jesteśmy w miejscu pierwszym z 200 punktów nad Schroningerem, a teraz skocznia Winningen K190, ogromna skocznia. To jest drugi konkurs już. Bardzo długi próg, ale bardzo dobre warunki zarazem. I więc tutaj no wstyd nie byłoby skoczyć chociaż tak z 215-220 metrów. Tak, to jest taki minimum. No dobrze, że się nie muszę kwalifikować, bo skaczę, no nie, no nie skaczę dobrze. Chyba wygram kwalifikację nawet. No nie, nie wygrałem, ale i taki cel mój minimum, czyli 221 metrów na start, na opędzanie się z tą skocznią. Wygrywa Tomasz Stoch. Dopiero jak Tomek, jak ty Stoch z Polski, to raczej Tomasz. Cóż, teraz jest reklama, ale oczywiście wy macie to wyłączone, w ogóle jaka dziwna reklama, ale okej. Mamy pierwszą serię. Warunki są niezłe, ale nie ukrywam, mogły być lepsze. I jump, lecimy. No 21 cm za późno, więc dobra, tę technikę zejścia z progu mam ogarniętą, ale aż pięknie w stylu. Ja mówię 220, to będzie z 250, ale jak nie więcej, ależ deklasacja!
259, nie no, ja zniszczyłem. Chyba mam przewagę z 50 punktów na drugim. Dokładnie. Jak Kamil Stoch w Lahti w 2018. Wow, wow. Naprawdę, no tutaj nie ma przeliczników, więc dla Kamila większe brawy niż ode mnie. Bo jakby tu bym przeliczniki, to by mnie udupiły w cholerę. No i grach straciłam sens, ale tak, mam taką przewagę, że chyba wygram. No, wygrałem, więc easy. Już ląduj sobie tak, żeby wylądować, żeby się nie wywalić. Dobra, spokojnie wygrywam 225 metrów, bardzo ładny skok. O, dwa skoki kapitalne i wygrywamy kolejny konkurs. Cóż, podoba mi się to. Domination jest. Turnieju pierwsze miejsce, tutaj szóste, tutaj pierwsze, okej. I Ramsau K90. Kiedyś ta skocznia bodajże była w kalendarzu Pucharu Świata, teraz nie ma. Uwaga, niziutko w powietrzu. I uwaga, dobrze skoczył. Dobrze skoczył, ale no co tu dużo mówić, czwarte miejsce, nie jestem pierwszy po pierwszej serii, ale to jest dobry skok, lecz Schrödinger jest przede mną. I teraz pierwsza seria w kwalifikacjach na taki skok treningowy. I teraz uwaga, 75 cm za wcześnie, więc nie jest tragicznie. Uuu, ale zbyt bardzo się rzuciłem na te narty, ale co z tego, jak jestem liderem po pierwszej serii? Kapitalny skok! I jest ile? 109 metrów, świetnie! Świetnie, takie skoki właśnie chcę oglądać, jestem pierwszy znowu. No i cóż, czyżby trzecie zwycięstwo, ale co jak to zwycięstwo, jak Geiger czy tam Kobayashi. Do wyboru do koloru, jakiego zawodnika chcecie. A teraz niestety za wcześnie wyszłem z progu. Uj, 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 nie wygrałem tego konkursu, dramat. 30. miejsce. Z pierwszego na 30. Jak nie skakać? To jest właśnie poradnik, turniej. Jestem pierwszy w Alpen Cup, bo miałem przewagę ogromną. No w turnieju to, ale kompletnie zepsułem te skoki. Teraz czwarty konkurs w Titisee Neustadt. Cóż, jestem ciekawy, jak pójdzie mi tutaj skok. W miarę warunki są dobre, 1 metr na sekundę. Złe wyjście z progu, znów za wcześnie, to ponad metr. Jak jest 20 cm za wcześnie, to jest okej. Ale jak jest metr za wcześnie, to jest coś nie tak, ale wygrywam tę kwalifikację, więc okej. Skok powyżej 170 metrów, 171, ale jednak nie wygrywam. Minimalnie. 171 metrów jest drugi i niestety Wasala mnie wyprzedził. Niestety ten również mamy reklamę. No to może wam oszczędzę. Tak, oszczędzę. I rozpoczynam pierwszą serię, zaraz będzie szósta minuta odcinka, więc fajnie. A my rozpoczynamy czwarty konkurs, fatalne warunki, 2 metry z tyłu. Idealne wyjście z progu, 0 cm za późno. Co? Idealne wyjście z progu i mamy czołówkę, ale nie będzie pierwszego miejsca, ale jestem dumny z siebie, że tak dobrze skoczyłem. No chyba ten Wasala znów jest liderem.
Okazało się, że jednak Wasala jest trzeci i dobra. Seria finałowa w ostatnim konkursie w tym odcinku, więc jak coś powaliłem sobie, to sorry. Mam 1,5 metra z tyłu i uwaga, 50 cm za wcześnie tylko, ale świetne na progu i piękny skok to będzie. Ależ skok! Wygrywam! Wygrywam! Przepięknie! Przepięknie! Chyba nie przeskoczy mnie Hirohito. To nie jest Hirohito, żeby mnie przeskoczyć. Mamy więcej na podium, to jest oczywiste i mamy wygrane w turnieju. A czy mam wygrane w konkursie? Tak, chyba tak. I cóż, to byłoby tyle. Menu główne. I cóż, to byłoby tyle z tego odcinka. Już skończyliśmy sobie parę konkursów. Bardzo fajne konkursy. Ciągle wygrywam, pełna dominacja. Jestem dumny z siebie, więc to byłoby tyle z tego odcinka i yo.